Za blisko jesteście głośników.
Ja przepraszam bardzo, czy jeżeli malujecie się w krzywych zwierciadłach, to znaczy, że będziecie krzywo pomalowane?
Pokrzywione, ale tak, tak scenicznie.
Mi się wydaje, że będziemy w końcu proste, bo na co dzień jesteśmy pokrzywione.
Tan, tan, tan!
Nie, nie będzie padać, nie!
Nie ma kropli, nieprawda, nic nie będzie padać. Cześć! Pozdrawiamy, będziecie w telewizji, jeszcze nie wiemy której.
Proszę Państwa, to, to Maryla Rodowicz tu siedzi.
A?
Nie, na pewno nie przez nas, to nie przez nas, to przez nich.
Klan Komando, o nie, zmierzają w naszym kierunku. Popsuło się. Co tam się dzieje w ogóle na tej scenie? Pan czymś kręci. To jest pan król. Idziemy na Circus Market! Gdzie oni idą? Gdzie oni poszli? Chodźmy za nimi, szybko. Cześć, Cyberprzemo! Co tam u ciebie? Brawo! Chodźcie, przywitamy! Brawo! Już tutaj zagaduje, on już porywa gdzieś do cyrku, ja nie wiem, o co chodzi, co się dzieje.
Ja, nie, ja proszę panią jestem grzeczny.
No nie, nie, jasne, aha.
W ogóle nic dzisiaj nie ukradłem.
Jak zwykle kłamiesz.
Ej, przepraszam, chyba okłamałem. Pieczarki, muchomorki, boczniaczki, wszystko mamy.
Ale sama samiutka się odnalazłaś?
Sama się odnalazłam, sama się zgubiłam i sama się znalazłam.
A pokaż sztuczkę. <laughs> To będzie w materiale. Czy jak jest kostka, to się liczy jako chodnik? Szao cheerleaderka! U, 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 u. Tu szpagaciara, no jest dobre, jest dobre. Jedna, druga.
Dlatego masz parasolkę.
To ja też będę nagrywać.
Nagrywę.
Right.
Panie generale, co się dzieje?
Tak jest, W tej chwili, drodzy Państwo, przemieszczamy się na jedyną niepowtarzalną imprezę, jaką jest Circus Market i pierwsze intergalaktyczne targi magii ściemy, które się tam odbędą.
Przemo jedź, Przemo stój.
Cześć, hejka, wszystko u was dobrze? Przygotowujemy się, będzie super. Zobaczcie, mamy taką widownię.
Sytuacja dzieci po miesiącach lekcji online też jest poważna, tragiczna. Dzieci.
Maybe he don't need no education. Ona lata.
Cyrkus Market, jeszcze nie pytałem. Z ochroną Cyrkus Marketu, czyli ze mną, tak? Gdzie? Ho! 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 Ho!
Co tu się dzieje na tym Circus Markecie? Szanowni Państwo, czy uda się powstrzymać inwazję roboklaunów na Circus Market? Czy oni sobie z tym w ogóle poradzą? Czy, czy to się w ogóle da zrobić? Szanowni Państwo, jak myślicie, czy to się uda w ogóle? Nie! Tak! Zdania są podzielone.
Opuśćcie Circus Market! Nie macie szans w starciu z moją armią!
I naszą kochaną Pragę Północ!
Nie mogę słuchać tego!